Pamiętacie, jak nagrywaliśmy Malibu, które nie do końca nam się spodobało, to chyba jest w stanie przełamać.
To jakaś wersja offroadowa.
Tak. Zobaczcie, na jakich kołach. To naprawdę robi wrażenie. O, dodatkowy stołeczek, żeby ktoś mógł wejść, jeżeli stopień jest za wysoko.
Aż zmierzę z ciekawości.
Genius Van 641 LE 4x4. Odwrotnie. I ile wyjdzie? 42 cm, nieźle. No, także to jest Malibu na wysokim poziomie. Zaglądamy do środka. To jest wielki krok dla ludzkości. Znaleźć się tutaj w tym samochodzie też nie wolno siadać, więc nie przetestujemy fotelu, szkoda. Na Mercedesie, więc tutaj wiadomo, o co chodzi.
Szafki podobne jak w poprzedniku.
Tak. Znaczy, no nie wszyscy oglądali to Malibu, które mamy na naszym kanale, więc warto tam zajrzeć.
No tak, ale generalnie kolorystyka i układ tych szafek jest podobny, czyli macie wrażenie, że one tak jakby spadały w dół, ale uwierzcie mi, że tutaj jest płasko.
Zasada. Mhm.
Także takie złudzenie optyczne.
Stolik jest wysuwany, nie? Z tego, co widzę.
Tak, możesz pociągnąć i taka zaokrąglona dupeczka się wysuwa.
No taki zaokrąglony. Mhm. O, to jest fajne rozwiązanie. Nie wolno siadać, ale to jest świetne.
A widzisz, czyli tutaj masz jednak przedłużenie tej części.
Ja bym to chciał u siebie w Dreamerze. Tak, to jest mega. No i tutaj jakby ta przestrzeń też jest tak specyficznie zagospodarowana. W sumie tutaj o widzicie, nie? Nawet katalog jakiś czy coś to na pewno wyleci. I te znane rozwiązania. I tutaj też z tym panelem jest chyba problem, nie? Że on się nie otwiera tak do końca, nie?
No nie, nie otwiera się do końca, więc słuchajcie, no nie jesteście w stanie tak naprawdę zobaczyć dokładnie, co tam się dzieje, nie?
Czyli tylko tak o to chodzi właśnie. Tak, że po prostu trzeba się mocno schylać i sobie tu zaglądać albo nie zaglądać. Nie udało, natomiast jest ładnie wokół okna, na mięciutko, fotele chyba są wygodne z tego, co widzimy.
Te półeczki na pewno też się przydadzą. Nie wiem do czego, ale
No ale są głośniczki. O, ołtarzyk jest w kuchni, czyli tutaj w sumie w środku nie ma aż takich dużych zmian. Myślałem, że to będzie zupełnie inny pomysł. Mikroblacik jest i gruby taki.
jest blacik. Nie taki mikro nawet, spory.
No, jest duży.
No ale no musi być, no bo tutaj tak naprawdę, no widzisz, zaczynasz od zlewu zmywaka z jakąś częścią deseczki i
Mhm. <laughs> Gdzie otworzyć? Tu jest taka szpara.
o, tu jest, a taka szpara jest, no dobrze.
Tak to wymyśliłem.
Tak to wygląda.
Mhm. Ale patrz, to jest ciekawe rozwiązanie, bo tutaj mamy moskitierę, a tu mamy szybę.
No faktycznie. I to jest chyba szyba.
Czyli to szkło normalne. Czyli to osłoni przed wiatrem. Fajne rozwiązanie.
No to tak, to jest dobry pomysł.
Tu szafkę zaglądaliśmy? To samo. Malutka.
Nie jest głęboka, no niestety, słuchajcie, zapomnijcie o talerzach obiadowych w tym miejscu.
Szuflady. Aha, od ołtarzyka.
Magiczne, ale tutaj troszkę
Witrażyk, ołtarzyk. Nie, tak samo, podobnie jak w innych.
Tak jest.
I pod spodem mamy lodówkę, tak?
Tak, i lodóweczka. Proszę bardzo.
Działająca nawet.
Tak wygląda.
Mhm. A szuflady jeszcze, właśnie, bo nie pokazałeś szuflad.
Nie pokazałam. No i znowu tu mamy wycięcie, także zagospodarowana przestrzeń do granic możliwości.
Malibu nas trochę do tego przyzwyczaja, powoli wielka szuflada.
Tak, i to na dole będzie pewnie podobnej wielkości, także już nie będziemy pokazywać, ale na pewno będzie fajne. No i cóż?
Ale tu z łazienką jest coś innego.
A tu jest inaczej. No i słuchajcie, no i mamy problem. O, widzicie?
I co? I teraz tymi drzwiczkami zamykasz? Nie.
Nie, nie, po prostu no tak. Słuchajcie, no nie wiem, co mam z tym zrobić, bo tak, żeby wejść do łazienki, to wy musicie przejść na tą stronę, otworzyć drzwi i wtedy wejść, bo tutaj już wam blokuje tutaj, także zapomnijcie w ogóle.
I dopiero wejść.
A tu chyba jest...
Tu jest taki problem, że ten języczek uderza o szafkę. Nie wolno tam wchodzić, więc pokazujemy. To jest takie korytko zrobione. Tam jest nieco inny rodzaj brodzika jakby takiego.
Tak. I miejcie na względzie to, że jak będziecie brać prysznic, to część tego prysznica wychodzi jakby na część komunikacyjną tutaj w tym campervanie.
Tak, tylko że zanim do tego dojdziemy, czekajcie, bo mi tutaj coś spada, muszę przytrzymać łokciem. Tu mamy zlew schowany. On jest mały. Tu jest jakiś plastik, który trzeba pewno gdzieś porozkładać, bo na magnes, ojej, za dużo, no, normalnie Tetris. Tu jest ten plastik, który składamy. To jest ciężko w ogóle jedną ręką zrobić. Tu jest mikropółeczka. Angelika, to jest wyzwanie dla mnie, nie jestem w stanie sam chyba tego robić.
<laughs> Zaatakowały cię te wszystkie lamele.
Atakuje mnie jakieś ścianki. No trzeba się nauczyć tego. Tutaj naprawdę na mikrokosmetyki takie próbki chyba po prostu. Tu jest coś większego. Szafka w ogóle otwierana pod kątem, te drzwi lecą, więc to ciężko mi złapać, gdzie tu pion w ogóle jest, nie?
O matko bosko.
Ale one się zamykają pod górkę i atakują mnie te lamele.
Słuchajcie, to jest dom na głowie.
Przepraszamy. No i teraz, żeby to wszystko poukładać, chyba to trzeba w ten sposób. O, są jakieś magnesy.
To chyba trzeba od środka. Ja. Dobra, od środka to się uda. Czyli chodzi o to, że tutaj sobie możemy zbudować tą kabinkę i się zamknąć. No dobra. Jest to wyzwanie, żeby ułatwić innym oglądanie. Czy to można gdzieś zapiąć? O ja nie wierzę.
Na rzepy?
Na zwykły rzep przekładany na pasek normalnie, wiecie co, po prostu, no nie wiem, mnie to zszokowało. I tak samo tutaj z tej strony, ta druga część drzwiczek też jest na taki rzep normalny. Nie wiem, nie przekonuje mnie to. To jest chaos po prostu. Dobrze, że jest jakaś instrukcja, co tutaj trzeba robić, więc za każdym razem pewno będziecie z niej korzystać. To ładnie wygląda. Klamka z tym i mamy trochę inny tył, bo nie mamy otwieranych drzwi, zauważyłaś?
Zamurowało mnie.
No, musimy ochłonąć trochę. Zobacz.
<laughs> Jeszcze nie przepracowałam tej łazienki.
To jest na plus. Niech to uratuje tego campervana za kupę pieniędzy, że nie ma otwieranych drzwi z tyłu, tylko masz pełną ścianę, więc otwiera się bagażnik na dole.
No dobrze, nie wychładzasz wnętrza, powiedzmy.
Tak, to jest jakiś plus i tu mamy szuflady. O,
To mamy szuflady. O. Czekajcie, może ja wyjadę. O, widzisz, bo ta szuflada bardziej wyjeżdża, tylko tak, no tu z boku sobie można.
Ile jest tych szuflad?
Chyba. O. Chyba są trzy. Tu jest druga, całkiem przepastna.
No to jest fajne rozwiązanie, no to ratuje.
Tak, tak.
I też schowek w stopniu.
Nie, jeszcze tu jest szuflada. A nie, czekaj, co to? A to jest śmietniczek. Ojej, jaki uroczy. Naprawdę, jestem pod wrażeniem.
Dobra. No powiedzmy, że to ratuje, ale
I schowek w stopniu. Nie wiem, czy to ratuje sytuację łazienki, ale dobrze.
no, natomiast w ogóle przytulnie, no fajnie, fajnie to wygląda. To okienko z tyłu też jest spokojnie, ale łazienka mnie pokonała.
Tak, tak.
Dawno nie widziałem takiego Tetrisa. Narzekaliśmy kiedyś, w Knausie jednym na ten round bed, czy tam, nie wiem jak, o, przywaliłem głową. <laughs> Wyłączyła się kamera, bo głową <laughs> uderzyłem tutaj w tą szafkę z tymi panelami.
Czyli jesteś tak, tak wysoki, że niestety...
A taki miał być amerykański, nie? Dobra, tu jest to rozwiązanie tej zagadki z tyłu. Czyli jest mega wielka klapa otwierana, czyli przy parkowaniu już trzeba pamiętać, że potrzeba trochę miejsca.
No ale niestety, zobaczcie, ten bagażnik wcale nie jest taki duży.
No, ale tutaj są takie szyny, prowadnice, że można pewno czymś tutaj jeździć.
A to tutaj? To jest jakaś...
No, takie miękkie, że możesz sobie po prostu usiąść tutaj. O, w bagażniku. Ja usiadłem i mam widok na targi. <laughs> I to jest chyba ta funkcja.
Tu jeszcze są szuflady, widziałaś?
Tak, i nam się chyba zamyka tą przestrzeń.
No. No, bo tutaj też są szuflady i tu są szuflady. Nie, to jest fajnie zrobione, to jest ok.
A, dlatego, żeby dostać się do tych szuflad, to tu masz tak fajnie miękko wyścielone, żeby cię kolana nie bolały. I wtedy jak sobie wejdziesz tutaj na kolanach, to otworzysz tą szufladę. O, wow. Naprawdę. I jeszcze drugą możesz otworzyć. Wow.
Taki feature. Witamy w 2026.
No dobrze, słuchajcie, może my już jesteśmy za starzy na tego typu układy.
No, a ja tak mi się podobał, nie? No.
No widzisz, i czasami to tak pozory mylą, nie?
Z tej strony, tu z boku wygląda totalnie odlotowo, nie?
Nie, no wygląda super.
No.
No ale to jest wersja off-road, więc no osoby, które lubią takie ekstrema, to myślę, że nie będą się czepiały do logistyki tutaj związanej, że tak powiem, z użytkowaniem tego praktycznie.
No, ale no zobacz, jak to wygląda. Słuchajcie, nasi widzowie albo osoby, które oglądają ten film przez przypadek, czy te wersje terenowe tego auta biorą górę nad tą łazienką, która no nie do końca mi się akurat spodobała? Czy warto przeboleć tą łazienkę, nauczyć się jej obsługi, żeby mieć takiego potwora?
A może wersje offroadowe po prostu, to jakby w tych wersjach offroadowych prysznic jest mniej istotny, może po prostu ludzie kąpią się w potokach i w takich, wiecie, zimnych wodach.
No, chyba tak. No, natomiast sprzęcik robi wrażenie. O, tutaj nawet jest kamera jakaś. Także jak Wam się spodobał, to możecie tutaj go kupić w tej firmie, a nam możecie zapłacić lajkiem, subskrypcją. No, zanim przejdziemy do ceny, to jeszcze nie psujmy sobie humoru.
No wiesz, pocieszmy się mocą silnika 190.
<laughs> No, automat 9 biegów, wiadomo, ale tylko dwie osoby mogą sobie tutaj spać. Nie ma opcji dodatkowych łóżek.
I nad bagaże biorą namiocik i po zaparkowaniu na miejscu aut.
Albo jadą jeszcze drugim takim samym, bo to też jest opcja. Interesujące są wymiary, bo on jest bardzo wąski, 2 metry 2 centymetry, także no, bardzo wyslimowany.
No ale za to trochę dłuższy, 6,40, coś za coś.
Czyli typowy taki L4 jakby.
Nie no, z zewnątrz wygląda bardzo ładnie, no.
Nie no, robi wrażenie.
Ale diabeł tkwi w szczegółach.
Tak, no.
Wejdźmy do środka i co tam ma w środku.
W środku ma bardzo fajne możliwości ładunkowe. O, i to jest chyba jego <laughs> największa, najważniejsza cecha.
Ale na obecne czasy i przepisy 4100 kg, słuchaj, to już nie podchodzi pod kategorię B prawa jazdy.
No, DMC. Tak, także trzeba mieć C i wtedy możecie sobie 1000 kilo wrzucić na pakę. Niestety przy informacji przy kamperze nie było danych odnośnie zbiorników na wodę czystą i szarą, więc nie szukamy w sieci, tylko po prostu pomijamy, bo jakby sugerujemy się tym, co było na targach wystawione.
No może ta szara i czysta woda nie mają takiego znaczenia, bo widziałeś, łazienka jest jaka jest, więc raczej do prysznicy nie zachęca.
No ale gdzieś te zbiorniki są wrzucone. Natomiast interesujące jest może to, bo rzadko kiedy podawany jest parametr pojemności bagażnika w litrach, tak jak to ma miejsce w przypadku samochodów osobowych, 1400 litrów, także to jest taki no konkretny kombiak.
Tak? To jest pojemność bagażowa. Słuchaj, ale patrząc na ten bagażnik, który był tam z tyłu, to ja się zastanawiałam, czy tam w ogóle da się zmieścić stół i krzesło.
Niepotrzebne sobie coś tam wyciosasz, poskręcasz i albo na dziko dokładnie.
Siedzisz na pieńku albo na kocu.
Tam nie ma czasu na jakieś rozkładanie. No ale jest, podobało mi się to rozwiązanie z tą klapą, pomimo że zajmuje trochę miejsca przy otwieraniu z tyłu. To jest super sprawa. Mamy bardzo fajne ogrzewanie tutaj, Truma Kombi i wspomaganie drzwi przesuwnych. To jest super sprawa. Wiem, że można dorobić sobie taki jakby elektryczny zamek, który dosysa ci drzwi. Nie wiem, jak to określić. Czy one, to jest odwieczny problem, że trzeba mocno trzaskać, a tak wystarczy przesunąć i potem ładnie zas się domknie. To jest plus, a to jest duży minus.
Matko jedyna. Aż mi się wierzyć nie chce, że mi się kiedyś Malibu podobały i one były kiedyś moim marzeniem, ale
Ale Malibu, ale to ten z okrągłymi okienkami, a nie wersja terenowa, to jest coś nowego w ogóle.
patrząc na to, co on sobą reprezentuje, to ja bym w życiu nie dała 600 tysięcy za to.
Dobra. Trochę będę bronić, bo jednak wiadomo, na jakim jest to podwoziu i jest to 4x4, więc no tutaj nie ma jakichś takich bardzo low-costowych rozwiązań, więc z drugiej strony jak sobie popatrzymy, do jakiego typu podróży jest to auto, no to jak ktoś uwielbia jeździć w terenie i nie chce się zakopać i nie chce doczepiać wyciągarki, no to 4x4 i takie opony, takie zawieszanie dadzą radę. Więc jesteśmy bardzo ciekawi waszych opinii, bo już obejrzeliście trochę kamperów z nami.
No ale w dziczy by się jednak troszeczkę wygody przydało.
Oglądaliśmy inne 4x4 i one były wygodne, komfortowe i nawet nie pasowały aż do tego terenu, więc sami widzicie, ile kamperów, tyle możliwości rozwiązań. Wybór jest ogromny.
A kupujemy oczami. Na początku przynajmniej.
Dokładnie. Tak, bo potem niestety trzeba sięgnąć do kieszeni. Dobra, no to tak to wygląda. Pozdrawiamy i
Czekamy na wasze subskrypcje.
łapki w górę. Hej.